Najgorsza dieta, jaką przetestowałam, to dieta beztłuszczowa. Stosowałam ją około dziesięć lat temu i po trzech miesiącach zaczęły mi garściami wypadać włosy, pojawił się zanik miesiączki, no i pojawiły się problemy z tarczycą. I dlatego właśnie cały czas powtarzam, że warzywa w diecie są ważne, ale najważniejsze jest białko i zdrowe tłuszcze.
Kiedy ostatnio odpuściłaś dietę?
Od dawna nie mam diety, mam nawyki żywieniowe, których w naturalny sposób przestrzegam. Dobrze zaplanowana dieta jest ważna na początku metamorfozy, ale jeżeli równocześnie nie wprowadzasz nowych, zdrowych nawyków żywieniowych, to nic dobrego z tego nie będzie.
Masz pięć minut na śniadanie, co jesz?
Jeżeli na słodko, to odżywkę białkową i pastę orzechową, jeżeli na wytrawnie, to jajecznicę plus awokado.
Jedna aplikacja, bez której nie wyobrażasz sobie robienia posiłków?
No to w sumie nie jest aplikacja, ale mój blog z przepisami. Korzystam codziennie.
Jedna rzecz, która kosztuje zero złotych, a sprawia, że twój dzień jest lepszy, to?
Jeżeli świeci słońce, to spacer, a jeżeli pada, to nie scrollowanie telefonu wieczorem.
To ważne.
No, bardzo. A jaka jest Twoja jedna rzecz, która kosztuje zero złotych, ale sprawia, że Twój dzień staje się lepszy?